Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Jest złoty medal i widzę, są duże emocje.
Bardzo dużo.
Czekałeś na to z utęsknieniem, wywalczony ten medal, bo widzę, że bardzo mocno przeżywasz, cieszysz się z tego zwycięstwa.
Wywalczony, bardzo się cieszę. Wie pan, rok temu na mistrzostwach dostałem wyrostka na zapalenie bardzo ostre.
Czerwonożowy Skorpion Szczecin i Kolik Szczecin, a więc dwie drużyny z, ze Szczecina, z województwa zachodniopomorskiego, tuż za województwem kujawsko-pomorskim, jak wielka radość
I musiałem półfinały, półfinały poddać i wtedy to było takie podkopanie psychiki. I obiecałem sobie, że, że za, rok, za rok wrócę i odrobię to wszystko. Jak widać, udało się.
Co było najważniejsze podczas tego całego turnieju, bo to trzeba podkreślać, że to jest turniej, te kilka walk musisz stoczyć.
wymalowana na twarzy Macieja
Trenerzy, znajomi, wsparcie ogólnie. Bez nich nie dałbym sobie rady.
Wsparcie chyba było dobre, ja słyszałem trenerów w narożniku dużo pomagali.
Bardzo dużo.
Słyszysz to, co mówią na, w narożniku trenerzy?
Słyszę.
Jak myślisz, ten złoty medal troszkę zmieni twój, że tak powiem, twoje nastawienie, pokaże, że jesteś dobrym pięściarzem i zaczną się jakieś większe sukcesy?
Wie pan, do, do, do dobrego pięściarza mi dużo brakuje. Ja trenuję półtorej roku może około. Więc takie osiągnięcie dla mnie teraz to jest naprawdę coś wow. A czy się zmieni, nie wiem. Nie myślę o tym na razie.
To jest talent w takim razie.
Raczej, raczej twarda głowa.
Sama walka finałowa, ona była bardzo ciężka, dużo zdrowia was kosztowała. Była bardzo wyrównana do drugiej rundy, tak naprawdę decydowała trzecia. Wiedziałeś o tym, że ta trzecia runda to walka o wszystko?
Tak, trenerzy mi to powiedzieli, zaznaczali to, powiedzieli, że mam iść na wojnę i do końca. Nie odpuszczać.
Wydawało mi się, że twój przeciwnik w drugiej rundzie mocno siadł kondycyjnie. Zacząłeś wygrywać, twoje ciosy zaczęły dochodzić, zacząłeś taką przewagę zyskiwać.
Panie i panowie, klasyfikacja Okręgowych Związków Bokserskich na szesnaście.
Też tak to czułeś?
Okręgowych Związków Bokserskich.
Tak, tak, tak to czułem, taki był plan właśnie.
Miejsce trzecie, choć przyznam szczerze, nie wiem, jak to się stało.
Pierwsza runda przeboksować z nim, dać mu troszeczkę, żeby się wypalił, a od drugiej rundy zacząć wojnę z nim, żeby go kondycyjnie zajechać.
I jest to chyba jakiś błąd w obliczeniach, bo na tym miejscu stoi województwo zachodniopomorski.
Bo nie oszukujmy się, on przy swojej wadze, przy swojej wadze, ja, mnie, ja ważę około dziewięćdziesiąt sześć kilo, na te warunki to jest mało, na wadze open.
Zachodniopomorski Okręgowy Związek Bokserski przez przypadek na miejscu trzecim.
On około sto dwadzieścia chyba, jeżeli się nie mylę, także
I w tej drugiej rundzie dużo mocnych ciosów spadło na głowę przeciwnika, prawda?
Nie wiem, kto to liczył, ale takie wyniki podał mi człowiek, który,
mamo też, nie będę oszukiwał, chłopak mocno bije. Parę razy odczułem mocno i się lekko przestraszyłem momentami, ale jakoś się udało.
którego okręg zdobył pierwsze miejsce. Miejsce drugie, Warszawsko-Mazowiecki Okręgowy Związek
Zadowolony teraz co? Odpoczynek?
Teraz odpoczynek.
Bokserski.
To odpoczywaj, no i w takim razie szybkiego powrotu na ring.
Krzysztof Wójcik, Marcin
Dziękuję bardzo.
Gratuluję.
Pawlak, sędziowie.